Puk, puk, jesteś tam jeszcze? Cześć kochani, witam Was w drugim tygodniu ferii zimowych. Myślę, że jesteście wypoczęci, no bo przecież siedzimy w domach, ale właśnie dlatego pewnie brakuje Wam ruchu i brakuje Wam, mam nadzieję, zajęć z nami. Także chcieliśmy z Wami potańczyć chociaż w formie online. Słuchajcie, największy plus tego jest taki, że nie musimy pędzić z materiałem jak na zajęciach, ponieważ macie taką opcję jak pauza, dzięki czemu, jeżeli jakiś krok będzie wydawał się dla Was trudny, możecie filmik zatrzymywać nieskończoną ilość razy i powtarzać od początku, od początku, od początku, aż sobie ogarniecie. Dodatkowo nie musicie za nami tęsknić, możecie odtwarzać nas o dowolnej porze dnia i nocy, tylko tak o drugiej, trzeciej w nocy nie budźcie rodziców. Na start poprzesuwajcie też meble, żeby za chwilkę nie było krzyku w domu, więc jeżeli macie jakąś kanapę, odsuwamy kanapę, odsuwamy szafę. Jeżeli macie troszkę przestrzeni, to wystarczy, aby dalej rozwijać się z nami tanecznie. To co, możemy zaczynać? Puszczam muzykę i już do Was wracam. Zaczynamy od rozgrzewki, powoli, głowa. W drugą stronę.
Late nights, are you sleepless too? Wide awake in the starless blue, staring up at the ceiling.
Przód, tył, przód, tył.
Do you feel what I'm feeling? Little fights that the weekend do. You love me better when I'm not with you.
Na boki,
We were built like concrete. I used to know your heartbeat.
ramiona,
The light has disappeared, the dust has settled here, but still I want you near.
całe ręce
So I've been waiting for that slow fade.
i skłon. Dotykamy.
Ooh, ooh, ooh. Kinda hoping that you won't stay. Ooh, ooh, ooh. There's no color in us sailing, and it's too hard to say. I've been praying that we'll lose our love in slow fade.
I skłon. Łapiemy pierwszą nogę,
Crazy how it was me and you from the start of the sun and moon.
łapiemy drugą nogę,
Held each other through it. We were young and foolish.
łapiemy trzecią nogę
Now we're dancing like we're done. We found the end of the moon and sun.
i schodzimy w dół.
Was it always like this? 'Cause now it's always like this.
Pamiętajcie naciągać stópkę i w drugą stronę.
The light has disappeared, the dust has settled
I wracam.
But still I want you near.
I wracam.
So I've been waiting for that slow fade.
I szybko.
Kinda hoping that you won't stay.
Jak dacie radę, to jest rąk.
There's no color in us lately, and it's too hard to say.
Siadamy. Stopy. Siadam.
I've been praying that we'll lose our love in slow fade. Maybe I'll find you again, maybe I won't. I think for now that it's best if we let it go.
Same stopy. Flex. I płyt naciągamy.
I hope you get all you want out of this life, even if it's not with me by your side.
I na zmianę. Jedna, druga, jedna.
So I've been waiting for the slow fade.
Druga drugą stronę.
Kinda hoping that you won't stay. There's no color in the shade, and it's too hard to say. I've been praying that I've been praying that in slow fade. I've been praying
Brzuszek. I naciągamy mocno do góry.
slow fade.
Patrzymy w sufit. I robimy skłon. Przechodzimy do tyłu. A okej. Siadamy przodem i robimy skłon. Z jednej przechodzimy przez przód, kontrujemy ciało. Drugą.
Why you hold me close but then push me away? Why you distant but you're begging me to stay? Wear your heart on your sleeve but cover up.
Zmiana strony.
Oh, what's wrong, babe? Why you call me up but don't have much to say? Ask me out for drinks but don't call it a day.
Druga stópka.
Why you leave me on but then you fly away?
Druga stópka.
Why won't you stay?
I oddech.
I know that you said that you've been hurt before, but I just can't keep knocking when you've locked the doors. Boy, you're something special, you got something more, but I can't keep going back and forth.
Szybciej.
Yeah, I want all of you, babe, but I know you're scared.
Do przodu.
Want you as my lover, want you more than that.
Do boku.
Only say you're sorry when you're drunk at five A M.
Do tyłu.
Tell me what you only see it. Why'd you say you love me when it ends?
Stópka. Raz, dwa.
I know how to make it easy on you, babe.
Dwa.
We all got our baggage that we gotta claim.
Dobrze, kochani, muzyczka poszła out. Teraz tak, mam dzisiaj dla Was bardzo fajne zagadnienie, z tego względu, że bardzo często na zajęciach pytacie mnie, jak możecie rozwijać się sami. No i to jest największa zagadka, ja sama do niej dochodziłam bardzo wiele lat mojego tańca. Mianowicie, bardzo łatwo jest. Przychodzimy na zajęcia, jest pani instruktor, pani instruktor pokazuje kroki, powtarzamy kroki, koniec. Przychodzimy na zajęcia, jest choreografia, powtarzamy choreografię. No ale potem przychodzi taki moment, że te choreografie się kończą, jesteście sami w domu i nie wiem, mama albo tata chce zobaczyć, jak tańczycie i powie, córuś, zatańcz coś. I wy wtedy nie pamiętacie choreografii i się okazuje, że nie umiemy tańczyć. Znaczy, nie umiemy, nie wiemy jak. I właśnie dzisiaj chciałabym Wam dać takie tipy, co móc zrobić, żeby wpadać na pomysły samemu, na swój taniec samemu, jak go rozwijać, tworzyć nowe kroki, nowe pomysły i łapać inspirację. Z tego względu jest ze mną dzisiaj pani tablica. Tadam! Pani tablica i pan marker. Wam też się przyda, więc macie teraz trzydzieści sekund, żeby wziąć kartkę papieru i długopis. Myślę, że już minęło trzydzieści sekund, jak nie to prawie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobrze, i teraz słuchajcie. Macie sekundkę czasu, no dobra, sekundkę, nie? Troszkę więcej, żeby napisać sobie od trzech do pięciu słów. No i teraz pewnie się zastanawiacie, jakich słów. Jakichkolwiek. Pierwsze słowa po polsku, jakie tylko przyjdą Wam do głowy. Jakie chcecie skojarzenia? To może być emocja, kolor, przedmiot, zwierzątko, coś, co widzicie teraz w pokoju, coś, co lubicie. To może być i rzeczownik, i czasownik, i przymiotnik. O rany, to będzie lekcja polskiego i tańca w jednym. Może być cokolwiek chcecie. I teraz Wam wytłumaczę, na jakiej zasadzie będziemy sobie działać. Chodź, tablico. Zapiszę teraz swoje przykładowe słowa. Uwaga, uwaga, nie wolno używać te, tych, które ja sobie zapiszę. Więc moim słowem będzie krzesło, słup, stół, książka, Okej, myślę, że na start wystarczy. Mam nadzieję, że jest dla Was wszystko widoczne. Tutaj mamy krzesło, tutaj mamy słup, tutaj mamy stół i tutaj mamy książkę. No i o co chodzi z tymi wyrazami? Jak ja mam do tego tańczyć? Właśnie kwestia jest tego, żeby poruszyć swoją wyobraźnię. Na pewno każdy z Was w swoim życiu grał w kalambury, prawda? Wiemy, na czym polegają kalambury. Losujecie jakieś słowo i staracie się je pokazać. No ale nie możemy grać w kalambury, no bo jednak jesteśmy na zajęciach tanecznych, więc ani bawimy się w pantomimę, tylko będziemy próbowali sobie to przekształcić. Zobaczcie, moim pierwszym słowem jest krzesło. I za tym pierwszym razem faktycznie próbujecie powtarzać to dokładnie tak, jak jest. Jak ja bym mogła pokazać krzesło? Zrobiłabym krzesło tak i tak. Mamy krzesło? Mamy krzesło. Potem mam słup. No to sobie stoję jak słup. Krzesło, yy, przepraszam, stół, jako trzecie słowo, zrobiłabym blat, że jest sobie stół. No i ostatnie, co zostaje, czyli książka. Czytanie książki najłatwiej pokazać. Myślę, że to jest bardzo proste. No ale typowe kalambury. Teraz myślimy, jak to zmienić, żeby mogło być bardziej tanecznie. Czyli każdy z tych ruchów jeszcze sobie dodatkowo przekształcacie. Czyli za moim drugim razem ja już próbuję zrobić na przykład krzesło, słup, stół, książkę. Okej, ale nadal troszkę wyglądam, jakbym jednak robiła kalambury. Więc za trzecim razem, trzecim przetworzeniem staracie się zmienić ten ruch, od którego on wyszedł tak bardzo, że już prawie w ogóle ma nie przypominać tego, co było na początku. Czyli uwaga, kombinujemy, kombinujemy, kombinujemy. Z moich czterech słów to zrobimy krzesło, słup, stół i książka. I jak? Teraz chyba wyglądało już bardziej na choreografię, prawda? Wystarczy włączyć muzykę, oczywiście dobrać to rytmicznie, no i myślę, że mamy już jakiś koncept choreograficzny. Co ciekawe, jest to jedna z technik improwizacyjnych, którą stosuje się na przykład w teatrze przy tworzeniu spektaklu. Bo tak z ciekawostek jeszcze Wam powiem, bardzo często jest tak, że to nie choreograf przychodzi i mówi: słuchajcie, teraz robimy pas de bourrée, piruet, taki skok, tylko choreograf wyciąga to, co z tancerzy najlepsze.
Czyli to tancerze bardzo często robią proces twórczy, tak jak właśnie wy teraz, i choreograf tylko chodzi i mówi: ej, Marysia, Tomek, Basia, to było super, to powiększymy, ten piruet zrób, ale dwa razy, ta twoja książka była super, a ten niebieski też, połączmy te dwa i on w ten sposób kreuje, reżyseruje. I teraz kolej na Was. Tworzycie ze swoich słów, które mam nadzieję już sobie wypisaliście, cztery ruchy. Za pierwszym razem właśnie bardzo dosłowne, za drugim razem troszkę je próbujecie zmienić i za trzecim razem robicie to już bardzo tanecznie połączone, żeby wyszła Wam wspólna choreografia. Odpowiem od razu na pytanie, co się dzieje ze słowami, które nie są oczywiste, których się nie da pokazać dosłownie. Na przykład kolor, jak niebieski. Wtedy myślicie na zasadzie skojarzeń i na zasadzie wyobraźni. Dla mnie niebieski to jest, nie wiem, woda, morze. Morze to fala, więc ja niebieski pokazałabym już sobie w taki sposób, albo w taki sposób, albo że to jest niebo. Rozumiemy? Także każde słowo na pewno w jakiś sposób da się pokazać. Także mam nadzieję, że spędzicie sobie z tym troszkę czasu. Możecie wypisać tych słów oczywiście dziesięć albo dwadzieścia, albo tańczyć tylko na kolorach i spędzić sobie właśnie wieczór z improwizacją. Puszczacie sobie dowolną muzykę, myślicie o dowolnych przedmiotach i próbujecie sobie kreować swój własny, nowy ruch poza gotową choreografią. Myślę, że to będzie najlepsze ćwiczenie dla Was, dla rozwoju. Także życzę powodzenia. Oczywiście wstawiajcie, wysyłajcie filmiki, jeżeli będziecie chcieli się z tym podzielić. Pamiętajcie, żeby oznaczać G O K Komorniki i Centrum Tradycji i Kultury, bo może trafi się jakaś fajna niespodzianka dla tych chętnych, którzy e, zrobią to w ciekawy, kreatywny sposób. To tyle, kochani. Trzymajcie się. Dziękuję za tą lekcję. Powodzenia życzę.